Minecraft przez ostatnie lata dostał bardzo wiele fajnych aktualizacji, lecz tymi najlepszymi update'ami były te, które głównie skupiały się tylko na jednym temacie. Na przykład jeden kropka szesnaście Nether Update, gdzie Nether został bardzo ładnie dopieszczony. jeden kropka trzynaście Aquatic Update, gdzie oceany zostały bardzo dobrze rozwinięte. To samo przy jeden kropka czternaście i aktualizacja wiosek, jeden kropka dwanaście aktualizacja kolorów. I właśnie uważam, że Mojang powinno się skupiać na danym temacie, bo wtedy takie aktualizacje są najlepsze, bo wtedy dana rzecz zostaje bardzo dobrze rozwinięta, bo pozostałe aktualizacje, mimo że są fajne, są strasznie ogólne i tak się bardziej dotyczą ogólnie do overworldu, gdzie trochę tutaj coś rozwiną, trochę tutaj coś rozwiną, tutaj dodadzą jedną rzecz i tak naprawdę wtedy pozostaje taki niedosyt, że na przykład na tym biomie został taki zmarnowany potencjał, bo co z tego, że tam dodali jedną rzecz, co z tego, że dodali jeden nowy biom, jak on jest praktycznie pusty. Tutaj genialnym przykładem jest aktualizacja jaskiń, ponieważ mimo że skupili się na jednym temacie, to rozwijali tą aktualizację przez kilka kolejnych update'ów. jeden siedemnaście, jeden osiemnaście, jeden dziewiętnaście z Wardenem, no i jeszcze po części jeden kropka dwadzieścia dodając archeologię. Niby ona się zbytnio nie dotyczy rozwijaniu jaskiń, no ale mimo wszystko to wtedy było zapowiedziane. No i właśnie w ten sposób Mojang to zrąbało. Czy wy sobie wyobrażacie, żeby Nether Update był rozwijany przez trzy wersje? No chyba nie. A z jaskiniami tak zrobili, co przez ostatnie lata bardzo sporo stracili w oczach graczy. Skoro już wiemy, że najlepszymi update'ami są te, które skupiają się głównie na jednym temacie, to teraz zaproponuję wam cztery takie update'y, gdzie ja oraz bardzo wiele graczy Minecrafta chciałoby zobaczyć w Minecraft. End Update, czyli aktualizacja najbardziej wyczekiwana przez wielu graczy i co roku jak jest Minecraft Live, to właśnie ona między innymi jest wyczekiwana, że może w końcu ten wymiar dostanie jakąś sensowną aktualizację, na przykładzie jak to miał Nether przy jeden kropka szesnaście. Zaczniemy sobie od głównego problemu tego wymiaru, czyli że skoro to jest The End, to on ma być postrzegany jako jedna wielka pustka, no ale to się odnosi do otoczenia, że ten End, czyli te wyspy są pośród wielkiej jednej pustki, że dookoła nic nie ma. I właśnie do tego się to odnosi i taki był zamysł tego wymiaru, a nie, że ta pustka ma się też odnosić, że wyspy są puste. Właśnie, że skoro dookoła nic nie mamy, to wyspy powinny być bardzo, bardzo rozwinięte i na nich właśnie Mojang powinien się skupić, żeby to o wiele bardziej rozwinąć. Zmian powinna się doczekać główna wyspa, tak żeby kształt wyspy faktycznie za każdym razem był inny, żeby filary pojawiały się w różnych pozycjach, a nie wokół okręgu jednego, tak żeby po prostu było trudniej, żeby smok latał nieco dalej, a nie tylko krążył wokół tam jednego wyznaczonego szlaku. I sam smok, czemu on jest tak cholernie łatwy? No po prostu Przejdziesz dwa, pięć razy tego bossa i za każdym razem widzisz, że wygląda to identycznie tak samo, to niczym ta walka się nie rozróżnia. I właśnie to powinni zmienić, dodać mu jakieś inne ataki, żeby on był trudniejszy, żeby po prostu sam wygląd też mogliby mu zmienić, sama wyspa by mogła mieć jakieś nowe krzaki, nowe moby agresywne, no po prostu żeby to o wiele ładniej i lepiej wyglądało. I ten boss powinien zostać w końcu zmieniony. A pozostałe wysepki, które mamy tysiąc kratek dalej od głównej wyspy, także powinny zostać zaktualizowane, między innymi, żeby te wysepki generowały się na różnych wysokościach, a nie mniej więcej na tym jednym poziomie, żeby w końcu dostały one biomy z indywidualnymi krzakami, roślinnością, drzewami, nowe wyroby oczywiście by z tego były, czy jakieś po prostu moby, nowe genialne endowe moby. I na pewno w większości byłyby latające, bo to fajnie pasuje do tego pustego wymiaru. Kolejnym bardzo fajnym tematem na osobny update jest wymiar nawiązujący do biomu Deep Dark. Oczywiście nowym tematem nie jest fakt, że w Minecrafcie dawno już jest wyczekiwany nowy wymiar, bo dawno takiego nie dostaliśmy i przy jeden kropka dziewiętnaście pojawiła się taka szansa, gdy dostaliśmy starożytne miasta z Wardenem w podziemią z genialnym skalkiem i z portalem na środku, który aktualnie nie jest portalem, ale on tak po prostu się prezentuje. I ta cała otoczka z tym stworzona jest tak genialna na osobny wymiar, że po prostu to aż się prosi, żeby w końcu dostać taką aktualizację. Generator w takim wymiarze mógłby być podobny do generatora w Netherze, ale tutaj byśmy mieli otwartą górę, czyli po prostu nie byłoby tam bedrocka, tak jak jest to aktualnie w Netherze. Do tego by nie zabrakło nowych wariantów bloku skalku, na przykład skalk z pułapką, bo taki początkowo był planowany, ale ostatecznie go nie dodali, i oczywiście inna taka straszna roślinność, nawet jakieś drzewo w tym rodzaju by mogli stworzyć. Dodatkowo także byłyby tam moby nawiązujące do Wardena, a także może początkowe projekty i pomysły samego Wardena by mogły tam się sprawdzić jako Stalker lub po prostu jakiś biały Warden, bo te pomysły i te koncepcje początkowe były naprawdę bardzo fajne i do takiego wymiaru na pewno by pasowały. Fajnym pomysłem jest to, żeby ten wymiar miał inne biomy i te biomy byłyby to warianty innego skalku nawiązujące do początkowych koncepcji, ponieważ był tam skalk nawiązujący do białego Wardena, nawiązujący do kości, nawiązujący do takich świecących bloków, więc tutaj właśnie te projekty i niewykorzystane pomysły by mogli wykorzystać, żeby ten wymiar zyskał fajne, indywidualne biomy. Kolejny bardzo fajny temat na osobny update jest aktualizacja dungeonów. Po części jeden kropka dwadzieścia jeden zapowiada się w tych klimatach, no ale jeszcze do końca nie wiemy, jak to będzie wyglądać, a sama aktualizacja dungeonów, struktur już dawno jest nam potrzebna w Minecraft. Generalnie w takiej aktualizacji Powinni zrobić dwie najważniejsze rzeczy. Pierwszą z nich odświeżenie aktualnych dungeonów i struktur, na przykład dodając bloki i rzeczy, które dostaliśmy ostatnio w update'ach, na przykład takie dzbanki archeologiczne ze skarbami pasują zarówno jak do piramidy na pustyni, czy chociażby do dżungli, a także tą drugą częścią aktualizacji byłoby to, że dodaliby nowe dungeony i nowe genialne struktury. Nie chcę tutaj proponować, żeby aktualne struktury zostały tutaj mocno przebudowane, czy całkowicie zastąpione innym rodzajem budynku, ponieważ aktualne struktury są dość ikoniczne dla Minecrafta, więc byłoby trochę licho, gdyby ich zabrakło, dlatego fajnym rozwiązaniem byłoby to, że w takiej aktualizacji dodaliby kilka wariantów danej struktury. Także jak idziemy na dany biom, żeby wciąż nie spotykać tego samego rodzaju budynku, ponieważ to jest dość nudne i po tylu latach grania każdemu już się to znudziło, że idziemy na bagna, ta chatka wiedźmy wygląda zawsze tak samo, idziemy do dżungli, ta piramida wygląda zawsze tak samo, więc takie warianty takich dungeonów naprawdę by się przydały w Minecraft. I ostatnim tematem na update jest aktualizacja biomów, tak żeby każdy biom coś zyskał, nowy rodzaj krzaków, drzew oraz nowych mobów. W takim update'cie nie mogłoby zabraknąć zaktualizowanych biomów, które kiedyś odpadły z głosowania, tak jak na przykład pustynia z palmami, z surakatkami, na Badlandsach byłyby sępy, nowy rodzaj kaktusa opuncja oraz fruwający taki krzak pustynny. Na sawannie byłyby strusie, kopce termitów, termity oraz baobaby, gdzie podejrzewam, że ten nowy rodzaj drzewa spowodowałby, żebyśmy dostali drugi rodzaj właśnie tego biomu sawannowego i tam by tylko rosły te nowe drzewa. W lasach brzozowych w końcu by mogli dodać rzeczy, które były już w koncept artach przy jeden kropka dziewiętnaście, czyli huby na drzewach, powalone pnie drzew, które w środku byłyby puste, nowe krzaki, nowe kwiaty i pozostałe biomy tak, żeby mogły takie niewielkie akcenty zyskać, tak żeby to wszystko o wiele lepiej i żywiej wyglądało. W takim update'cie oczywiście nie może zabraknąć nowych zwierząt, tych realnych i tych wymyślonych, i uważam, że w pierwszej kolejności powinni w takiej aktualizacji dodać moby, które odpadły kiedyś z głosowania, czyli chociażby Moobloom, Iceologer, Tuff Golem, Golem z miedzi, Glare czy nawet sam Rascal, bo w końcu kiedyś muszą ich dodać. Jeżeli wy uważacie, że jeszcze jest jakiś fajny temat na osobną aktualizację, to komentarze są wasze, chętnie to przeczytam i zostawię wam serduszko. Pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji, o komentarzu, zapraszam na Discorda, link w opisie i do zobaczenia.
Ladies. Good golly.